Bądź cyberprzezorny. Słuchaj Radia Zachód. Co tydzień porady i sugestie, jak bezpiecznie korzystać z internetu. Cyberprzezorny.
Zaczynamy naszą audycję o bezpieczeństwie w internecie. W studiu naszym radiowym jest oczywiście Grzegorz Boruszewski, czyli pentester, nasz stały ekspert. Dzień dobry, Grzegorzu.
Kłaniam się, witam serdecznie, bardzo mi miło.
Temat, który zasugerowałeś dziś, bardzo ciekawy, interesujący. Temat, który dotyczy tak naprawdę nas wszystkich. Dyrektywa unijna eIDAS 2.0. Brzmi skomplikowanie, ale my postaramy się, żeby to dla Państwa skomplikowane nie było. eIDAS 2.0 to rozporządzenie unijne, które weszło w życie półtora roku temu, reguluje bezpieczne i proste korzystanie z usług cyfrowych w całej wspólnocie. Dzięki temu prawu ma zostać wprowadzony m.in. Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej. Zanim przejdziemy do tego europejskiego portfela tożsamości cyfrowej, wytłumaczymy, co to jest i jak będziemy mogli z niego korzystać już w zasadzie w przyszłym roku, za rok. Wypadałoby zadać pytanie, Grzegorzu, takie wprowadzające. Co zmienią regulacje unijne w ramach eIDAS 2.0, które w ogóle powstały już w 2014 roku?
Tak.
Chodzi o życie nas wszystkich, naszą codzienność.
Tak, ja zanim wprost odpowiem na to pytanie, chciałbym powiedzieć, dlaczego zdecydowałem się poruszyć ten temat. Otóż uważam, że on świetnie koresponduje z elementami, z wątkami, które poruszaliśmy wcześniej, szczególnie z wątkami dotyczącymi potwierdzania przez dzieci i młodzież tego, że osiągnęły wiek odpowiedni do korzystania z mediów społecznościowych. 2 dni temu pani premier Danii jako kolejna osoba, kolejny decydent stwierdziła, podniosła powagę tematu mediów społecznościowych i potwierdzania wieku przez osoby korzystające z tych mediów społecznościowych. Stwierdziła, że Dania również będzie szła w kierunku ograniczenia dostępu do mediów społecznościowych. Chciałem powiedzieć, że z usług cyfrowych już od jakiegoś czasu wszyscy korzystamy. Korzystamy aktualnie, korzystać będziemy zapewne w stopniu jeszcze większym niż dzieje się to w tej chwili. Jeżeli korzystamy z internetu, z usług cyfrowych jako konsekwencji rozwoju technologicznego, to w ślad za tym, i to też już wielokrotnie mówiliśmy, musi, koniecznie musi, bez wątpienia iść zarówno nasza świadomość, jak i podążać stan prawny. eIDAS, czyli Electronic Identification, Authentication and Trusted Services, to jest dyrektywa, która moim zdaniem nadrabia, choć jeszcze może nie wszystkie i może nie zawsze do końca precyzyjnie, nadrabia różnicę między stanem prawnym a stanem rozwiązań technologicznych, które już są oferowane.
Mówimy o tym, jak kraje unijne stają się, można powiedzieć, jednym wielkim krajem, bo cała idea wspólnoty polega na tym, żeby łatwiej nam się żyło na kontynencie europejskim. Mamy przecież wprowadzone euro w większości krajów Unii Europejskiej i staram się to wytłumaczyć Państwu. Tak jak euro jest ważne dla kwestii dotyczących gospodarki, tak właśnie eIDAS jest ważne dla kwestii dotyczących naszego cyfrowego życia, bezpieczeństwa. Bo o co w tym wszystkim chodzi? Zwiększanie bezpieczeństwa, ochrona praw w sieci w całej Unii. I tutaj dwa słowa chyba są bardzo ważne. Bezpieczeństwo i prostota. Właśnie, o czym my mówimy? Podpisy elektroniczne to jest przykładowa kwestia, ale nie tylko, bo mamy certyfikaty internetowe, poświadczenia prawdziwości dokumentu, jak mówiłeś, z wiekiem, prawda?
Tak.
O czym jeszcze dzisiaj porozmawiamy. Nawet chodzi o takie sprawy jak międzynarodowe śledzenie paczek, żeby to był proces prostszy, bardziej bezpieczny i intuicyjny. Otwarcie konta bankowego online w innym kraju unijnym. Na przykład nie musimy jechać do Luksemburga, żeby otworzyć tam konto bankowe. Kiedy eIDAS 2.0 wejdzie w życie i Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej, wtedy będziemy mogli zdalnie stworzyć sobie takie konto bankowe. Nie będziemy musieli tam po prostu polecieć, tylko będziemy mogli to zrobić, mając tylko i wyłącznie dostęp do internetu i komputera.
Tak. Nie byłbym sobą, gdybym nie wtrącił, że nadal wysoce sobie cenię naszą krajową <clears throat> niezależność i indywidualność, ale eIDAS oraz podobne rozwiązania prawne moim zdaniem są świetnym dowodem na to, że kraje między sobą mogą się najzwyczajniej w świecie, tak jak ludzie, dogadywać na pewne rozwiązania. I tutaj jest to propozycja, która będzie taką formą dogadania się. Kraje między sobą, dzięki temu, że współpracują w ramach Unii Europejskiej, decydują się na to, że to poświadczenie cyfrowe będzie akceptowane, wydane w jednym kraju, będzie akceptowane w krajach pozostałych, czyli nie będziemy już musieli robić tak, że chociażby korzystając z naszego mObywatela, będziemy się musieli zatrzymać na granicy i się przestawić na to, że dalej nie możemy, tylko będziemy mogli dzięki temu międzynarodowemu porozumieniu nasz dowód elektroniczny będzie akceptowany w całej Unii Europejskiej.
Mhm.
Będziemy mogli zawierać umowy dzięki podpisom kwalifikowanym, które również wprowadza jako obowiązek eIDAS. Państwo będzie musiało nas wyposażyć w takie podpisy kwalifikowane, zaraz sobie pozwolę rozwinąć tę myśl jeszcze. Będziemy mogli zawierać umowy na odległość i one będą rzeczywiście wiążące. Zdaję sobie sprawę z tego, że dzisiaj wiele osób mówiło: hej, ale rzeczywiście mówicie mi, że mogę coś zrobić przez internet, tylko prędzej czy później i tak kończy się to potrzebą odwiedzenia na przykład urzędu, czy jakiegoś oddziału i tak dalej, i tak dalej.
Zawieraliśmy umowy na odległość poprzez to, że drukowaliśmy dokumenty, podpisywaliśmy, skanowaliśmy i wysyłaliśmy. No i później oczywiście nie każdy miał tę wątpliwą przyjemność potrzeby weryfikowania takiego ważności takiego podpisu w sądzie, ale wielokrotnie okazywało się, że bardzo łatwo taki podpis podrobić. Tutaj naprzeciw wychodzi nam technologia. Tym oczekiwaniom, tym naszym potrzebom naprzeciw wychodzi technologia i ona już to robi od jakiegoś czasu, a eIDAS normuje prawnie tę sytuację.
To teraz skupmy się na europejskim portfelu tożsamości cyfrowej. Taki portfel ma zadebiutować właściwie w przyszłym roku, w listopadzie, jeśli chodzi o kwestie dotyczące rządów krajów. No i teraz pytanie, do czego można przyrównać taki europejski portfel tożsamości cyfrowej? Ja mając aplikację mObywatel, mam tam na przykład prawo jazdy, mam tam dowód osobisty, wszystko oczywiście e-prawo jazdy, e-dowód osobisty.
Tak.
Gdy wyjdzie taki europejski portfel tożsamości cyfrowej, ja bezpłatnie i dobrowolnie będę mógł coś takiego sobie zainstalować i dzięki temu, podałeś chyba dobry przykład, przekraczając granicę z Niemcami, nie będę musiał mieć ze sobą plastikowego dowodu, że jestem kierowcą, prawa jazdy, tylko wystarczy, że przedstawię im europejski portfel tożsamości cyfrowej.
Tak. Tak.
Jakie są jeszcze plusy właśnie europejskiego portfela tożsamości cyfrowej? Co on zapewnia? Co on będzie nam zapewniał?
Na dobrą sprawę dostęp do wszystkich usług cyfrowych udostępnianych, serwowanych przez poszczególne państwa. Dzięki temu, że będziemy mieli nasz własny portfel i będziemy mieli w nim pewnego rodzaju poświadczenia, czy to dowód osobisty, czy to poświadczenie o tym, że mamy prawo do zniżki na wszelkiego rodzaju usługi, czy też kupno leków.
Czy nawet kupno leków, dostajemy receptę w Polsce, a leki możemy wykupić na przykład w Niemczech, prawda?
Tak, ale też poświadczenie, że na przykład wykonujemy i mamy uprawnienia do wykonywania pewnego rodzaju zawodów, jak chociażby radca prawny. Będziemy mieli poświadczenie, że jesteśmy studentem, studentką, bo będziemy tam mieli swoją legitymację. Na dobrą sprawę ja uważam, że jeżeli poszliśmy już na tyle daleko z integracją między krajami, to to też będzie wykluczało pewnego rodzaju wątpliwości, które mogły się do tej pory pojawiać. Ja na przykład spotkałem się często z sytuacją, w której ktoś na tyle oswoił się ze swoim e-dowodem, że później jechał za granicę i tam był zdziwiony, że nie może się nim posłużyć, bo do tej pory był przekonany, była taka osoba przekonana, że może się nim posłużyć wszędzie, ale też bardzo często bywało tak, że służby w naszym kraju otrzymywały jakąś informację od kogoś, kto przyjechał do nas z zagranicy i chciał się posłużyć swoim dowodem i te służby też nie do końca zawsze były poinformowane, wiedziały, jak się zachować. To będzie precyzyjnie normowało takie sytuacje. Na dobrą sprawę w ten sposób będzie ułatwiało nam życie, ale też będzie narzucało na nasze państwo pewnego rodzaju obowiązki związane z poprawnym posługiwaniem się tymi dokumentami. Będzie narzucało na przykład, ja tutaj dorzucę szczyptę dziegciu. Nie będzie już możliwa, mam nadzieję, taka sytuacja jak chociażby z ostatnimi wyborami, kiedy to absolutnie nieprawidłowo posługiwaliśmy się aplikacją mObywatel i było to unormowane przez państwo. Państwo będzie musiało bardzo skrupulatnie dobrać podmioty, które będą wykonywały obowiązki tej instytucji potwierdzającej tożsamość osoby ubiegającej się chociażby o taki dowód cyfrowy.
To na koniec musimy wrócić do tematu, o którym mówiłeś na początku, czyli poświadczanie wieku online. Jakie narzędzia daje nam eIDAS, żeby to poświadczanie wieku było skuteczne? Chodzi o to, żeby młoda osoba nie wpisywała sobie tylko, że ma tam 30 lat, a tak naprawdę ma 12 i mogła sobie wejść na stronę, tylko poświadczanie może polegać na biometrii, że musi odcisk palca dać.
Tak.
Ja podaję przykładowe obecne, znane mi sposoby, ale to nie tylko to, prawda?
Tak. To przede wszystkim to będzie taka cecha, którą też posługuje się eIDAS, jak wymiana atrybutów. Nie będziemy musieli koniecznie podać swojego precyzyjnie wieku urodzenia, tylko taka usługa, jak chociażby media społecznościowe, jeżeli zdecydują się na skorzystanie z tych usług publicznych, taka usługa w naszym imieniu będzie mogła zapytać tej usługi publicznej, czy ten, kto mi się właśnie przedstawił i kto chce założyć konto, czy ten Piotr, czy ten Grzegorz, oni mówią, że są pełnoletni. Proszę cię, usługo publiczna, powiedz mi, czy Piotr jest pełnoletni? I usługa publiczna w tej chwili odpowie tak, Piotr jest pełnoletni. Nie poda dokładnie daty, tylko odpowie tak, Piotr jest pełnoletni. Grzegorz też zresztą. Będziemy mieli szereg możliwości. Pytanie, w jaki sposób będziemy chcieli z nich skorzystać.
I to jest pytanie otwarte. Ja jeszcze dodam na samym końcu, że serdecznie zachęcamy Państwa do przeczytania sobie więcej informacji na temat dyrektywy unijnej eIDAS 2.0. Jest to bardzo proste, zarówno na stronach rządowych gov.pl są ciekawe artykuły, ale też interesujące infografiki na stronach unijnych. Również z tego, co widziałem, są artykuły w języku polskim. Europejski Portfel Tożsamości Cyfrowej ma wejść w życie za rok w listopadzie 2026. Mówimy o podmiotach rządowych, a podmioty prywatne 2027. Zgadza się?
Tak, mniej więcej jest to regulowane. Podmioty prywatne dostały, jeśli się nie mylę, 3 lata na to, żeby dopasować swoje usługi. Już dzisiaj eIDAS w pewnym zakresie obowiązuje. Już dzisiaj, poza tym, że możemy o nim poczytać, to już dzisiaj możemy bardzo często posłużyć się tymi normami wprowadzonymi przez eIDAS. Dlatego też mówię, że takie podmioty jak media społecznościowe będą mogły skorzystać z tych usług. Dzisiaj jeszcze tego nie robią, a dobrze by było, żeby mogły. Dzięki unormowaniu tego między krajami będzie to, zdaje się, łatwiejsze.
Zobaczymy, jak to będzie wyglądać w praktyce. Ja dziś za wspólnie spędzony czas dziękuję Grzegorzowi Boruszewskiemu, naszemu stałemu ekspertowi. Dziękuję bardzo.
Dziękuję pięknie.
Dobrego dnia, do usłyszenia.
Cyberprzezorny.